Na stadionie Żurawianki powstaje nowe boisko do piłki siatkowej, plażowej.
No musisz do tego, ja idę zobaczyć do parku, dam radę tutaj coś Tak! Podjedź jak najbardziej do... Cofnąć i prowadź tutaj, o!
Nie. Podejrzewam, że ktoś ją wygiął. Chociaż mogła też spaść tak. No, w sumie to ona. To byłoby fajne.
Nie musisz kikrować cały czas. Do samej góry, do samej góry, no. Do przodu. Dobra, połóż ją.
Ona mi na zobaczy szósty raz z rzędu. Nie chce mi się. No dobra, idę. Idę, to sobie kupię otworzyć. Słucham. No. Co? Dobra, jaka? Gdzie? Ale dwa, tak?
Andrzej, mogę Ci na chwilę przerwać pracę?
Tak, proszę.
Słyszałem, że jesteś głównym pomysłodawcą i wykonawcą boiska do siatkówki plażowej w Żurawicy.
No, tak, to prawda.
Skąd właściwie pomysł na to boisko?
Pomysł wziął się stąd, że no, nie było tego tutaj wcześniej przede wszystkim. I tak pomyślałem sobie, mam dostęp do różnego rodzaju sprzętu, jakieś tam koparki czy ładowarki, czy też ciężarówka wywrotka, więc pomyślałem sobie, że czemu by nie, można spróbować, prawda? No i jakoś się, jak widać, pracujemy.
Ale podejrzewam, że bez pomocy życzliwych osób to boisko by nie powstało.
No to z pewnością na pewno. Pomogli mi wielu sponsorów, czy inwestorów też. Tutaj firma Transbet nam dała piasek, tutaj pan Segiet z Bolestraszyc również ofiarował auto piasku. No tutaj troszeczkę w mojej inwestycji było też w tym. Ludzie tutaj z Żurawicy również się poskładali. To jest taki sempik tak zwany, troszeczkę od każdego <laughs> wziąłem i tak. I no i jak widać, no powstaje, jesteśmy zadowoleni. Dzisiaj jesteśmy w trakcie, można powiedzieć, kończenia tego wszystkiego. Dzisiaj zostało przewiezione ostatnie auto piasku, zostały schowane słupki. Wystarczy tylko rozgarnąć ten piasek i będziemy grać.
A kiedy możemy oczekiwać oficjalnego już otwarcia boiska?
Oficjalne otwarcie tego boiska będzie na pewno 15 sierpnia. No, planujemy wtedy festyn, może jakiś turniej. Zobaczymy, jak pogoda. Jeżeli się uda, to mam nadzieję, że od rana jakiś turniej siatki, także zapraszamy.
A oprócz 15 sierpnia, przy okazji tego festynu i oficjalnego otwarcia boiska, czy w tym roku możemy się jeszcze spodziewać jakichś turniejów dzikich drużyn bądź coś większego?
Tak, to z pewnością, to z pewnością. Najpierw chciałbym to zakończyć, zobaczyć, jak to mniej więcej wszystko będzie wyglądało po etapie końcowym. Ale myślę, że tak, jeżeli pogoda dopisze, jakiś turniej z pewnością będziemy. Tutaj jest profesjonalno, pełnowymiarowe boisko. Także myślę, że chętni też również się znajdą na to. W obrębie tutaj w Przemyślu zrobili co prawda jedno, resztę mogliśmy spotkać tylko na żwirowniach. No niestety tutaj nie mamy, może kiedyś wykopiemy basen, <laughs> ale jak na razie to tak, to na pewno jakiś turniej, jeżeli pogoda dopisze, to będą.
Jesteśmy właściwie w trakcie kończenia już tego boiska i jakie plany na przyszłość? Czy jakieś inwestycje, coś?
No plany są no, szerokie, szerokie, mamy jakiś wachlarz możliwości, aczkolwiek jest obiekt niezagospodarowany, mamy jedynie stadion tylko. No tutaj teraz będzie siatka plażowa. Mieliśmy kiedyś koszykówkę, ale niestety została zniszczona. Myślę o tym, żeby w następnym roku zrobić właśnie boisko do kosza. Mamy już nowe słupki, mamy już nowe tablice, tarcze, wszystko. Tylko musimy zrobić ogólnie całe uziemienie, wylać jakiś beton, później to taką papę, włókninę i myślę, że to się da zrobić w następnym roku, ale to też jest właśnie wysiłek nas wszystkich, nie tylko mój, moje może będzie zaangażowanie w to jakieś takie duże, ale to tak jak mówię, jeżeli nie będą ludzie współpracować, no to ciężko jest osiągnąć. No tutaj jak na razie ciężko było nam odbudować tak jakby ten stary wizerunek Żurawianki, że jednak się nic nie dzieje, że te pieniądze gdzieś uciekają. No tutaj teraz jak widzimy, no jesteśmy nowym zarządem, ja i moi koledzy również od 4 miesięcy. I no pracujemy, to boisko nie tylko, że ja, ale również tutaj i moi koledzy z klubu pomagali mi tutaj łopatami, żeśmy troszeczkę pomagali, również dzieci małe. To wszystko powiem na festynie, będzie billboard, będą sponsorzy opisani, kto, co, jak pomagał. Myślę, że to trochę dotrze do ludzi, zobaczą, że jednak wspólnymi siłami damy radę tutaj no, odbudować to wszystko, no bo co prawda, no tutaj robimy to wszystko dla nas tak naprawdę, no. Nie możemy tutaj opierać się na jednej osobie, bazować na gminie, czy bazować tylko i wyłącznie na Żurawiance, bo nie wszyscy nie jesteśmy w stanie tego po prostu zrobić, ale tutaj wspólnymi siłami, jakąś składką, jakimś takim chęcią pomocy, na pewno będziemy zdołali tutaj zrobić no, te boisko do kosza, czy choćby myśleliśmy na temat jeszcze siłowni tutaj na zewnątrz, myśleliśmy o placu zabaw. Na razie spokojnie jeden plan dokończyć na następny rok. Jeżeli myślę, że już tych chętnych będzie więcej, jakoś to będziemy działać.
Dobrze, Andrzej, dzięki za wywiad. Nie zatrzymuję, bo maszyna stygnie, a chmury idą, jakby się zbierało na deszcz.
Tak, chmury właśnie nad nami, ale to dobrze, zobaczymy, czy drenaż jest dobrze zrobiony, <laughs> także to jest dobre, to jest dobre. Dobrze, dzięki, cześć. Czy ciężarówki, czy wywrotki, czy też koparki, czy ładowarki. No, dość szybko zdobyłem, że tak powiem, jakiś taki, jakby to ująć, kurwa, jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz.